Od swatów i zrękowin, przez rozpleciny i pożegnanie z warkoczem, polter, wykupiny, następnie podróż do kościoła aż po wesele i kontrowersyjne pokładziny. Cofnijmy się do czasów, gdy staropolskie wesela były pełne rytuałów, symboli i magicznych zwyczajów, które miały zapewnić szczęście na nowej drodze życia. Zapraszam na film o staropolskich tradycjach ślubnych. Zostaw suba, lajka i zaczynajmy. Krok pierwszy. Swaty i zrękowiny. Myśląc o staropolskim ślubie i weselu, warto uwolnić się od wyobrażeń o tkliwej miłości. Życie w stanie wolnym bywało trudne zarówno ekonomicznie, jak i społecznie. Ślub był niemalże koniecznością i oczekiwaniem społecznym niejednokrotnie odartym z romantyzmu. W rzeczywistości małżeństwo było przede wszystkim kontraktem biznesowym zawieranym między rodzinami, rzadko wyrazem osobistego uczucia. Decyzję o wyborze małżonka dla syna czy córki najczęściej podejmowali rodzice państwa młodych. Często korzystano również z usług swata, który ułatwiał łączenie par. Swaty były istotnym wydarzeniem. Rodziny negocjowały warunki przyszłego związku. Finalizacja umowy odbywała się w prawdziwie polskim stylu, poprzez wypicie wódki. W przypadku odmowy niedoszły zięć mógł się spodziewać podania czarnej polewki. Po zakończeniu procesu swatania i ustaleniu szczegółów nadchodził czas na zaręczyny, dawniej zwane zrękowinami, które były uroczystym ogłoszeniem decyzji o małżeństwie. Podczas zrękowin wymieniano dary, na przykład pierścienie, co potwierdzało zobowiązanie do przyszłego ślubu. Zrękowiny były także momentem, kiedy zaczynały się przygotowania do wesela. W arystokratycznym środowisku przed ślubem pan młody wręczał pannie młodej prezenty weselne, które odzwierciedlały jego status i gust. W skład tych darów wchodziły na przykład najnowsze materiały na suknie, efektowne szale, eleganckie futra, kosztowna diamentowa biżuteria oraz porcelana. Rozpleciny i pożegnanie z warkoczem. Rozpleciny były rytuałem, który symbolizował pożegnanie z panieństwem. W tradycyjnej kulturze polskiej warkocz był symbolem dziewictwa i niewinności, dlatego jego rozplatanie miało głęboki symboliczny sens. Panna młoda wraz z druhnami siadała w centralnym miejscu izby, a druhny śpiewały pieśni pełne żalu i nostalgii. Czasami ceremonia miała także humorystyczny charakter, gdy druhny celowo plątały włosy panny młodej, by utrudnić ich rozplecenie, a pan młody i drużbowie musieli pomagać w tej czynności. W niektórych regionach rozpleciny odbywały się tuż przed ślubem, podczas oczepin, kiedy panna młoda żegnała się z wiankiem, a nakładano jej czepiec symbolizujący stan mężatki.
Hałas na szczęście, czyli polterabend. Polterabend, znany również jako polter, to zwyczaj polegający na tłuczeniu naczyń i butelek przed domem panny młodej na dzień przed ślubem. Było to symboliczne pożegnanie ze starym życiem, a hałas miał odpędzać złe duchy, które mogłyby zakłócić spokój przyszłej rodziny. Im więcej szkła zostało stłuczone, tym więcej szczęścia miało to przynieść młodej parze. W Polsce zwyczaj ten szczególnie rozpowszechniony był na Pomorzu, Śląsku i w Wielkopolsce, gdzie często przeradzał się w radosną zabawę z poczęstunkiem i alkoholem. W niektórych regionach polterabend odbywał się na tydzień przed ślubem, by dać parze czas na oczyszczenie terenu z odłamków, co miało symbolizować uporządkowanie spraw przed nowym życiem. Wykupiny, czyli negocjacje o pannę młodą. Spotkanie młodych w dniu ślubu mogło przebiegać na różne sposoby. Przyszły małżonek musiał jednak włożyć trochę wysiłku, by spotkać swoją wybrankę, gdyż mógł napotkać przeszkody takie jak wykupiny. Był to staropolski zwyczaj, który polegał na symbolicznym wykupieniu panny młodej przez jej przyszłego męża. Ten obrzęd miał charakter żartobliwy, ale także nawiązywał do dawnych praktyk wymiany dóbr między rodzinami. Pan młody musiał stawić się w domu wybranki, przynosząc dary, takie jak pieniądze, słodycze, alkohol, a czasem nawet kosztowności. Zdarzało się, że rodzina panny młodej stawiała symboliczne przeszkody. Zamykali bramę, którą trzeba było wykupić, aby pan młody mógł w końcu zobaczyć się ze swoją przyszłą żoną. W niektórych przypadkach wykupiny miały formę inscenizacji oblężenia, gdzie pan młody i jego drużbowie musieli walczyć z rodziną panny młodej, by zdobyć dostęp do jej domu. Podróż do kościoła z przeszkodami. Podróż do kościoła, choć wydaje się prostym etapem ceremonii ślubnej, mogła stać się pełnym przygód wyzwaniem. Zwyczaj stawiania tak zwanej bram to tradycja, w której sąsiedzi i znajomi blokowali drogę parze młodej, domagając się od nich zapłaty w formie alkoholu, słodyczy lub innych podarunków. Często towarzyszyły temu śpiewy, tańce i różnorodne zadania do wykonania przez młodych. Każda brama zajmowała kilka minut, co mogło opóźnić dotarcie do kościoła. Stawianie bram było także formą zabawy, ale miało również głębsze znaczenie. Miało zapewnić, że nowożeńcy rozpoczną wspólne życie z radością i wsparciem społeczności. W niektórych regionach obyczaj ten przetrwał do dziś, szczególnie na wsiach. Wesele, pełne zabawy i tradycji.
Wesele to czas radości, świętowania i zabawy. W staropolskiej tradycji wesela trwały długo, od kilku dni do nawet tygodnia, zwłaszcza w rodzinach szlacheckich. Bogate stoły uginały się pod ciężarem jedzenia, a na gości czekały liczne atrakcje, w tym zabawy taneczne oraz muzyka ludowa i pieśni weselne. Jednym z bardziej znanych zwyczajów było posypywanie młodej pary płatkami kwiatów, ryżem lub monetami. Miało to symbolizować obfitość, płodność i dobrobyt. Inną popularną tradycją było przywitanie chlebem i solą, które symbolizowały dostatek i gościnność. Był to także moment, kiedy panna młoda była przenoszona przez próg nowego domu, co miało chronić ją przed złymi duchami czającymi się u wejścia do nowego życia. Oczepiny, czyli symboliczne pożegnanie z młodością. Oczepiny to jeden z najbardziej symbolicznych momentów staropolskiego wesela, kiedy panna młoda żegnała się z młodością i stawała się mężatką. Tradycyjnie podczas oczepin panna młoda traciła wianek, symbol dziewictwa, a na głowę zakładano jej czepiec, który oznaczał, że od tej pory należy do grona mężatek. W niektórych regionach Polski oczepinom towarzyszyło obcinanie warkocza, co było ostatecznym pożegnaniem z panieństwem. Czepiec zakładały doświadczone kobiety, najczęściej starsze mężatki, co miało symbolizować przekazanie wiedzy i doświadczenia młodej pannie. Oczepiny często zamieniały się w zabawę, podczas której panna młoda rzucała welon lub wianek w tłum druhen. Ta, która go złapała, miała pierwsza wyjść za mąż. Pokładziny. Dosyć kontrowersyjny obrzęd. Pokładziny to jeden z bardziej kontrowersyjnych staropolskich obrzędów, który odbywał się w trakcie uroczystości weselnych. Była to symboliczna noc poślubna, podczas której para młoda udawała się do swojej komnaty, często w obecności starszych członków rodziny. Celem tego rytuału było potwierdzenie związku małżeńskiego poprzez skonsumowanie małżeństwa. W niektórych regionach Polski starsze kobiety, tak zwane swatki, towarzyszyły młodej parze i błogosławiły ich łoże, co miało zapewnić płodność i szczęście. Ten zwyczaj przeważał głównie wśród chłopstwa oraz drobnej i średniej szlachty. W kręgach magnackich budził jednak niechęć, uważany za przejaw wulgarności i grzesznych zwierzęcych żądz. W odpowiedzi na to wykształciła się tam inna tradycja, tak zwana cukrowa kolacja. Podczas tego obrzędu młoda para organizowała w swojej sypialni kameralne przyjęcie dla najbardziej zaszczytnych gości. Nazwa zwyczaju pochodziła od podawanych potraw, które miały symbolizować słodkie życie. Na stole królowały cukry, ciasta i owoce. Warto dodać, że ani pokładziny, ani cukrowa kolacja nie kończyły wesela. W sali weselnej zabawa trwała często do białego rana, a bywało, że i kolejnego dnia.
Choć wiele staropolskich tradycji weselnych odeszło w niepamięć, niektóre z nich przetrwały do dziś, w zmienionej lub uproszczonej formie. Zwyczaj posypywania ryżem czy przenoszenia przez próg wciąż jest obecny w nowoczesnych ślubach, choć teraz ma głównie symboliczne znaczenie. Również tradycja oczepin, choć w uproszczonej formie, przetrwała na wielu współczesnych weselach, gdzie młoda para bawi się wraz z gośćmi w różnorodne zabawy. Dzisiejsze wesela, choć różnią się od staropolskich ceremonii, wciąż pełne są obrzędów, które mają zapewnić młodej parze szczęście, miłość i dostatek na nowej drodze życia. To wszystko na dziś. Jeśli podobał Ci się ten film, proszę zostaw lajka. Daj znać w komentarzu, który zwyczaj najbardziej Cię zaskoczył, a może znasz jakieś nieporuszone w tym filmie? Daj znać w komentarzu. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.